Dzień dobry, witam Was serdecznie, moje ukochane skorpiony. Co dla Was na najbliższy okres? Spotykamy się dzisiaj, bo jesteśmy po pełni w Waszym znaku, po pełni, która wykopywała skrywane uczucia i emocje, e, i dążymy w kierunku nowiu w znaku bliźniaka. I na ten okres już niepełnych, niecałych dwóch tygodni, bo nasze następne spotkanie będzie, myślę, około dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego maja, e, poproszę o energię czterech żywiołów, o tym, co nas będzie wspierać, z czym łatwo będzie nam się w tym momencie uporać, bo księżyc przecież maleje. Co dla skorpiona? Sama jestem bardzo ciekawa, ja mam Imukeli w skorpionie, więc to jest, to są moje nogi rozkładu. Dziewięć denarów, pięknie. Ach, jak ja lubię w ogóle dziewiątki, wszystkie dziewiątki. Dziewiątka jest dla mnie mocno skorpioniasta w ogóle. Mm, co mamy tutaj? Tu mamy niezależne wybory finansowe. Wolność w podejmowaniu długotrwałych decyzji, decyzji, które będą miały długotrwały wpływ na nasze zarządzanie pieniędzmi, na nasze gospodarowanie tym, gdzie jesteśmy, gdzie się znajdujemy, z czego wyrastamy i jak za-, zarządzamy i gospodarujemy swoją gotówką. To może mieć też wpływ, bo to nie jest tylko gotówka sensu stricte pieniądz policzalny. To może być też miejsce, gdzie mieszkamy, czyli w tym momencie podejmuję decyzję, gdzie czuję się najlepiej. Generalnie to, co posiadamy, czyli podejmowanie decyzji zgodnej z naszą zachcianką, z naszym wyborem, bez brania pod uwagę sugestii innych, bo tu jest ptak, czyli mój wolny wybór. To ma podobać się i sprzyjać przede wszystkim mi, a tutaj nie dbam o dobro całego ogółu. Taka energia nam przyświeca. Ja się bardzo cieszę, kiedy pokazują się dziewiątki, bo w moim odczuciu z energii dziewiątek, jeżeli startujemy, niezależnie czy jest to dziewięć kielichów, czy dziewięć denarów, czy dziewięć buław, to jest energia, którą koncentruję najpierw na sobie i w momencie, kiedy ja się tą dziewiątką napełniam i odnajduję miłość do siebie i zaspokajam swoje potrzeby, jestem bardziej produktywny dla otoczenia i jestem w stanie dać więcej dobra dla tych, którzy mnie otaczają. Także skorpion tutaj ma bardzo dobre uziemienie w tym momencie, no bo to jest karta z żywiołu ziemi. Zobaczmy zatem, jaką informację ma dla nas żywioł ognia, dla skorpiona. Mm, super, moja dzisiejsza karta dnia na Instagramie. Zapraszam, możecie posłuchać. W uczuciach i w miłościach już się odezwała retrogradacja Wenus, która w tym momencie się dzieje. W pieniążkach mamy rydwan i obszar planowania. Świetnie, ale mi się ten skorpion podoba. Bardzo. Jak to u Was, poczynając od samego początku? Tak jak powiedziałam, najpierw zabezpieczam finansowo siebie i moje plany są moim priorytetem. Skorpionie, tak trzymaj. To jest najlepsza postawa, z jakiej możesz wyjść teraz w tym momencie. Szczególnie po pełni księżyca w Twoim znaku. To Ty masz siebie napełnić, to Ty masz dać sobie najpierw energię, aby móc dzielić się nią dalej ze światem. Co u Ciebie w obszarze działania?
Trzy buławy. Trzy buławy, które mówią o tym, że stoję stabilnie i się, się, się uziemiam tutaj, jestem otwarty, stoję i czekam. I to jest bardzo podobna energia do dwójki. Tylko w dwójce stoję i czekam na to, co da mi świat. W trójce jestem gotowy do podróży. Czekam na te statki, które płyną do mnie. Czekam na te dobra, które do mnie w tym momencie na pokładzie tych wielkich okrętów przypływają. Dzięki temu, że muszę czekać, bo trójka stoi w miejscu. To nie jest energia ruchu. Trójeczka w tym momencie stoi i tu muszę czekać. Jemu się widać nudzi, bo on już tą buławą raz na lewo, raz na prawo. Ale co? Jest pewny siebie, bo ma czerwone spodnie. Tutaj miłość samego do siebie, ta sama, która jest w dziewiątce, otata, otacza, otacza tego człowieka. Zresztą tu mamy bardzo dużo zieleni. On w tym momencie, poprzez nabranie dystansu i ten czas, kiedy on musi to przeczekać, zresztą tu zauważcie, nawet jest mur, którym on oddziela to, co go uziemia, czyli stabilne myślenie długofalowe od swoich uczuć i emocji. I on wie, że te uczucia i emocje muszą dać mu jakieś efekty. To musi zaprocentować. Do niego musi wrócić to, co on dał. I on sobie w tym momencie stoi i poczeka. Czyli tyle, ile dobrego dałem od świata, teraz czekam, aż to przypłynie do mnie na pokładzie tych statków. Jak komuś dopieprzyłem, mogę spodziewać się rewanżu. Niemniej jednak ta karta dla mnie jest bardzo, bardzo dobrodajna. Jeszcze w towarzystwie tej dziewiątki, która mówi zdecydowanie tak. Ty napełnisz siebie, ty siebie uziemisz. Co w uczuciach i emocjach? Dotknęłam tego tematu i przed chwilą powiedziałam, mamy retrogradację Wenus. Retrogradacja Wenus, mm, czyli miłość, miłość, dobro, uczucia, emocje, luksus, piękno i tutaj mam sześć kielichów, powroty, tak jak retrogradacja. Mam poczucie, że wiele skorpionów może być w energii, która będzie pchała Was w kierunku albo uzdrawiania miłości samego do siebie, czego bardzo Wam życzę, bo ta dziewiątka mówi uziemiam siebie, wrastam, raz jeszcze przyglądam się swoim korzeniom, to, z czego wyrastam, może schematy, jakie wyniosłem z rodziny, może to, w czym tkwię, dom, w którym w tym momencie mieszkam, co tam się emocjonalnie dzieje, czy to jest dla mnie najlepsze, bo to jest energia, która da Ci możliwości cofnięcia, retrospekcji, mówiąc dosłownie retrogradacji, po to, aby uzdrowić coś i wruszyć dzięki temu uzdrowieniu do przodu, bo ta Wenus nie będzie się cofała całe życie, ona w czerwcu rusza z powrotem do przodu. I tutaj teraz w tym momencie, drogi Skorpionie, albo powroty do relacji z przeszłości, albo rozpruwanie sobie samemu brzucha po to, aby się temu wszystkiemu przyjrzeć, albo uzdrawianie miłości samemu do siebie. Niemniej jednak ja mam poczucie, że wiele Skorpionów będzie rozmyślało te zdarzenia, które się już kiedyś zdarzyły, ale Nie sądzę, aby to prowadziło yy, do sklejania relacji. Prędzej powiedziałabym, że to jest energia, która Was uzdrowi i będziecie dzięki temu otwarci na świat. Czyli mówię sobie sam, sama, okej, to się skończyło, ale to tak naprawdę wcale mi nie służyło. Tu już jest koniec y, wody w koszu i takiego, ach, bo może mogłem to, mogłem, mogłam to uratować, może byłoby inaczej. Nie. Tutaj emocjonalnie się cofam i mówię sobie, okej, w porządku. Kiedy byłem dzieckiem, kiedy byłem młodszy, w tamtym momencie to było dla mnie wystarczające. Teraz nie. Teraz jestem świadomy, teraz stawiam swoje potrzeby na pierwszym miejscu. Nie partnera, tylko miłość do siebie i wtedy postąpiłem tak, bo było to najlepsze. W tym momencie zamykam ten etap i otwieram się na nowe. Patrzę, co do mnie na statkach przypłynie. Co zatem w pieniążkach u Skorpiona? Rydwan, obietnica, że wszystko ruszy do przodu, bo rydwan w końcu zastój tam, gdzie stałem i ciężko mi było wytrzymać, bo te konie, one się aż rwą do biegu. To ta energia rusza. Bam! To jest obietnica, że sprawa ruszy do przodu, że sprawy nabiorą tempa. Na pewno jest to dobry kierunek. Także tutaj, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jeżeli zastanawiasz się, drogi Skorpionie, czy złożyć gdziekolwiek C V, czy aplikować, czy, bo to jest obszar zarabiania pieniędzy, czyli to, z czym ty to w tym momencie wiążesz, czy na przykład pozwolić sobie na podnoszenie kwalifikacji poprzez odpowiednie kursy, albo czy chcesz się przebranżowić. Każda decyzja, która wpływa na powiększenie twojego dobrobytu finansowego, a o to się nie martwię, bo masz dziewięć denarów, mówi zdecydowanie tak. Jeżeli chcesz inwestować sam w siebie, trzy razy tak. Zdecydowanie, bo tutaj daję sobie wybory, mam wolność wyboru, ale one mają sprowadzać się do tego, aby mi było dobrze, aby mnie uziemić. I tutaj Skorpionowi na pewno tej ikry i werwy do tej decyzji nie zabraknie. Co zatem na obszarze planowania, i to mi się bardzo podoba, bo tu mam żywioł ognia i to jest as buław. Nowy plan, nowy pomysł, nowe kreatywne rozwiązanie, nowa szansa od losu, coś, co się pokaże, z czym w ogóle się nie liczyliście, coś, co na początku wcale nie wyda Wam się najlepszym rozwiązaniem, bo Wy przecież jesteście żywiołem wody, a tutaj mam asa buław, energię ognia. I nagle jest szansa, żeby coś zrobić, mówiąc dosłownie, zadziałać, pójść w którymś kierunku. I ja Was bardzo proszę, aby tego, tego, e, asa buław pochwycić, aby nie pozwolić jemu spaść na podłogę i nie przejść obok, bo to jest szansa, która nie zdarza się na co dzień. A u Was w tym momencie ta szansa wychodzi. Jeżeli pochwycisz nową szansę do zarabiania pieniędzy, do relacji, do związku, do relacji międzyludzkich, zdecydowanie tak, bo dzięki temu, bo to jest to, co w tym momencie planujesz, obszar Twojego planowania, to, co Ci się w głowie wykreuje, nie cofnij się, bo ten plan, decyzja jest bardzo słuszny, bardzo trafny, bo tu masz rydwan. To się uda i powiedzie. Ja mam poczucie, że sentymenty mogą Cię trzymać w miejscu, ale nie, zdecydowanie nie. Otwórz się na nowe. Zobacz, sytuacja, w której się znajdowałeś, ona już Cię nudzi, a tu masz szansę wyruszyć w daleki świat.
I to wyruszenie do przodu zbuduje u Ciebie bardzo fajną stabilność finansową, z której będziesz zadowolony i dzięki temu będziesz miał wolność wyboru. Wszystkiego dobrego, drogie skorpiony. Słyszymy się dwudziestego drugiego albo dwudziestego trzeciego maja. Bądźcie zdrowi, do usłyszenia. Cześć.